Te emocje tutaj, tam dym cały czas, taka dymiarka. Frytki, kurcze z przystawki musicie wziąć na bank. Wspaniałe. Pięknie, to już powiedziałam, że pięknie otwiera. Ulubieńcy lutego, słuchajcie, no. W tym roku nie było zimy, ale za to było świętowanie moje z Wojtkiem, bo w lutym właśnie 9 lat temu się poznaliśmy, co jest wspaniałą rocznicą i ten czas tak szybko leci i tyle już zrobiliśmy razem, tak długo jesteśmy razem, tak intensywnie jesteśmy razem i to jest fajne, bo z jednej strony czuć, a z drugiej strony nie czuć, więc myślę, że to jest jakiś taki fajny wyznacznik takiego ogólnego szczęścia. Także super sprawa, słuchajcie. Przejdziemy do kosmetycznych rzeczy. Zacznę od czegoś, co jest bardzo malutkie, co strasznie lubię i co w sumie polecam już kiedyś, ale w innej wersji. I myślę, że koniecznie musicie poznać tą nową wersję, która wbrew pozorom składem nie różni się w ogóle. Ale ja Wam polecałam kilka dobrych lat temu lanolinę do stosowania do regeneracji ust. Na zimę spierzchniętych jakichkolwiek, czy popękanych skórek, czy też skórek tutaj w okolicy paznokci. I to wszystko super spoko. Ta lanolina była marki Ziaja i na niej było napisane, że to jest maść na sutki dla matek karmiących. Część ludzi mówiło, o, że to nie będę tym smarować ust. No ja nie widzę w tym żadnego problemu, bo najważniejsze jest, co jest w środku i czy aplikacja da się, w sposób aplikacji sprawi, że da się tego używać. Jak najbardziej to była mała tubeczka, słuchajcie, zawierająca tylko i wyłącznie wysokiej klasy lanolinę, która działała mega wspaniale regenerująca i od lat do dziś to jest mój pierwszy, jakby balsam pierwszego wyboru. Mam różne inne balsamy do ust, oczywiście lubię też ich używać, ale lanolinę mam zawsze, zawsze w torebce i zawsze w chacie. A Ziaja wydała wersję do ust tej samej lanoliny, słuchajcie. Kosztuje kilkanaście złotych i jest wspaniała. Ona się różni od tej innej aplikatorem, bo ten aplikator jest w ten sposób ścięty, co pozwala na bezpośrednie nałożenie jej na usta. Tu będzie przebitka z tego, jak nakładam na usta. Wtedy, kiedy dobre kilka lat temu poleciłam właśnie ten preparat, to zniknął on z półek Ziai i nie był dostępny przez wiele tygodni. Ja się ubezpieczyłam teraz, kupiłam sobie mały zapas, jakbyście zrujnowali wszystkie sklepy Ziai w Polsce. Niby problem, ale w sumie duma. No, bo to jest mała rzecz, cieszy i działa. Kolejny produkt jest z niższej półki cenowej i nikt nie może narzekać na pewno na jego cenę. Słuchajcie, jest to pianka Watermellow do mycia twarzy. Ona jest dostępna w Kontigo, jest Watermellow, to jest cała seria. Nie da się ukryć, jak pięknie i soczyście pachnie arbuzem. Chyba nikt nie zaprzeczy, jak przyjemne jest mycie kosmetykami o takiej konsystencji, o konsystencji takiej puszystej pianki. Ja uważam, że dużym plusem jest to, że ten dozownik jest idealnie dobrany do tego, żeby porcja, teraz Wam właśnie pokażę jedną porcję, którą ona tutaj nam podaje. To jest idealna porcja, żeby umyć całą twarz razem tutaj z szyjką. To jest bardzo fajne. Nie ma chyba nic gorszego, jak macie takie kosmetyki, że Naciskacie i tego tam się wyrzuca 3 razy za tyle, potem nie ma tego jak z powrotem włożyć i w ogóle macie takie poczucie marnotrawstwa. Bez sensu. Tutaj tego nie ma. A więc pierwsza sprawa to była super miła konsystencja. Druga sprawa to to, że ma dozownik, który idealnie dozuje. Trzecia rzecz to to, że nie podrażnia nawet mojej super wrażliwej skóry. Czwarta sprawa to to, że skutecznie zmywa makijaż. I ja używam jej jako ostatni etap oczyszczania po olejach, więc ma jeszcze ona do wyczyszczenia olej, resztki makijażu i w ogóle całe zabrudzenia. I radzi sobie z tym doskonale. I piąta rzecz, nie przesusza, nie zostawia skrzypiącej, niemiłej skóry, zostawia ją czystą, przyjemną, ale nie pozbawioną też tych dobrych rzeczy, które na skórze są, które ją bronią, które odpowiadają też za poziom nawilżenia i tak dalej. Czyli czystość bez podrażnienia, bez przesuszenia. Czego chcieć więcej? W sumie wcześniej używałam cały czas tego brzoskwiniowego z Resibo żelu do mycia. Potem miksowałam razem z tym, a teraz przeszłam bardziej na tą stronę piankową. Po prostu są to też inne konsystencje. Jakoś tak piankę bardziej wolę. Chociaż tamten żel też jest super, więc wiecie, nie ma tylko jednego kosmetyku, który zrobi to wszystko. Cieszę się, że jest więcej i jest w czym wybierać. Słuchajcie, taki fajny ziomek, który czaruje makijażem, I'm Gorilla, <laughs> może znacie z Instagrama, jak nie, to polecam wam bardzo. Przycisnął mnie już na maksa, zmotywował do tego, żebym kupiła w końcu P. Louise, słuchajcie. Bazę tak kultową, tak znaną, zwłaszcza na YouTubie, bazę na powieki dość niszowej marki. Zamówiłam, przyszła, słuchajcie, i od tej pory nie odstępuję jej prawie na krok. Oprócz też mojego testu, zrobiłam wyjątek na test, kiedy porównywałam bazę NYXa do bazy Lovely, która miała być do niej podobna. Używałam ich jako bazę pod wszystkie, po prostu pod cienie, cieniowanie, pod wszystko, co się normalnie dzieje, a nie jako po prostu pod brokaty, bo takich używam i tak w ogóle polecam i tak zwykle ludzie używają. Słuchajcie, ta baza nie dość, że przykleja cienie doskonale, fajniej się na niej blenduje, mimo tego, że bardzo mocno trzyma te cienie, wydobywa ich kolor. No i to, co ja w niej kocham, to to, że ona ma dość mocne krycie. Ja jej używam bardzo mało. I tutaj klip, kiedy pokazuję, jak używam. Bardzo malutko, ciupeńkę dosłownie, mniej mikrokrople. Rozprowadzam ją na dwóch paluszkach, mocno rozcieram i wklepuję w powieki. Taką cieniutką warstwę. I taka właśnie niewielka ilość działa idealnie dla mnie. Ja nie muszę... Widziałam ludzi, którzy nakładają taką dosyć grubą szpachlę. Ja tego nie robię, bo zwykle nie idzie mi to dobrze. O tak. Wolę mniejsze ilości i one u mnie lepiej się sprawdzają, jeśli chodzi o przedłużenie trwałości, blendowanie i tak dalej. Więc ta niewielka ilość sprawia, że mam całe powieki aż po same brwi i w ogóle wszystko pokryte tą bazą. Wspaniale przyczepiają się cienie, cudownie się blendują. Mój kolor, który zamówiłam, bo ta baza występuje w kilku kolorach.
To jest 0,5 i to jest idealny, słuchajcie, odcień dla kogokolwiek, kto jest jasny, ale nie tak biały, biały, bo jest jeszcze zerówka i on jest biały. Zero połówka, bardzo polecam wszystkim takim jaśniutkim ludziom jak ja. On jest wtedy jaśniejszy trochę, ale to jest bardzo duży plus, że ta baza jest troszeczkę jaśniejsza. Ona nie jest ani ciepła, ani zimna. Ona po prostu jest neutralnie beżowa, jaśniutka. Dłoń mam ciemniejszą troszeczkę, znaczy troszeczkę inną niż jednak twarz, ale chcę, żebyście widzieli kontekst, nie? To jest bardzo duży plus. Strasznie mi się podoba, bo to podbija pięknie kolor. I jakiejkolwiek jesteście karnacji, polecam wam kupić tą bazę jednak ciutkę jaśniejszą od was. Rzęsy, słuchajcie. W końcu zamówiłam swoje pierwsze dolne, poważne rzęsy. Ja używałam od wielu lat górnych rzęs, ale taki trochę miałam niedosyt, jeśli chodzi o dolne. Próbowałam różne tam akcje, ale to średnio mi się podobało, powiem wam szczerze. I skusiły mnie rzęsy dolne Mitchella. I to są właśnie rzęsy wynikające ze współpracy Mitchella i Tatti Lashes. I to są takie malutkie kępuszki. Każda z nich jest oddzielnym bytem, słuchajcie, i każda z nich jest trochę innej wielkości. Są mniejsze, średnie i większe. Ja sobie tak dozuję, zadozowałam sobie tutaj po 3. Zadozowałam sobie większą, średnią i mniejszą właśnie w ten sposób i jeszcze w tym walentynkowym makijażu. Strasznie mi się podobają, przede wszystkim dlatego, że są takie fluffy, wiecie, takie potargane, nie są takie idealne, to jest bardzo duży plus. Dużym plusem jest też to, że właśnie one są oddzielnymi fragmentami, więc mogę robić co chcę, mogę modelować te rzęsy i przyklejać tyle, ile chcę, w odstępach, jakie chcę. I to jest wygodne, po prostu. Przez to, że to są takie małe kawałki, to nie za bardzo ich czuć. Jednak przez to, że są na tyle duże, one muszą pójść u mnie do makijażu, który jednak ten dół ma dosyć intensywny, dosyć ciemny, o tak. Żeby one się fajnie zlały, żeby nie było ich widać, chociaż kto ma takie rzęsy, prawda? Cieszę się też z tego, że one są syntetyczne, bo sporo rzęs z Tatti Lashes, z tych fajniejszych jest norkowe, a ja postanowiłam takich już po prostu nie używać. Inne rzęsy, które mam u góry, których używam od dawien dawna, to też są syntetyczne rzęsy, które wyglądają, jakby były ala norkowe. I są to rzęsy Pierre Rene i Amelia Szczepaniak Insta Me. To są te większe z jej kolekcji. Dwie pary rzęs wypuściła i to są te większe. Słuchajcie, ja takiego typu rzęs mam mnóstwo. I co? Nie używam. W ogóle, bo one są tak sztywne, tak niemiłe, tak jakoś tak niedostosowane do mojego kształtu oka, że to jest naprawdę masakra. Uwielbiam rzęsy tego typu, bo zobaczcie z bliska, jak one wyglądają. One są... Czekajcie, ja je wyjmę o tak, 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 żebyście zobaczyli. O. One są takie cieniowane, one są takie 3D, one są takie... No zobaczcie, ile tutaj się dzieje w ogóle w tych rzęsach. To jest niesamowite. I pasek tych rzęs jest tak stworzony, Że to są jedyne rzęsy tego typu. Żadne tam ze Stanów super ekstra, żadne szmery bajery, nic, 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 żadne z tych super popularnych marek. Nie, żadne mi nie leżą, mam wszystkie, próbowałam. Te, słuchajcie, najlepsze. I są super dlatego, że one nie tylko, one nie robią typowego takiego kota tutaj zewnętrznego, tylko one otwierają oko z każdej strony, więc macie duże, otwarte oko, po prostu równomiernie. Przez to, że te rzęsy są tak potargane, to oczywiście widać, że one są sztuczne, bo są wielkie, ale wyglądają naprawdę pięknie, bo włoski są bardzo cienkie i przez to nieregularne ułożenie naprawdę mają taką lekkość, o tak. Więc wspaniała rzecz, Amelia super robota oczywiście. Ja sobie kupiłam, słuchajcie, dwie nowe pary, bo się boję, że one jakoś znikną, czy są limitowane, więc kupiłam dwie nowe pary, ale tą, którą mam teraz, którą widzicie jak zakładam, to jest para, którą ja mam od kilku miesięcy i używałam jej już kilkadziesiąt razy. O, widać po tym, widać, że one dużo przeżyły, ale słuchajcie, nadzwyczaj mało już na oku widać to, jak one są zdezelowane, właśnie przez to, że są takie potargane. Trzeba na nie uważać, trzeba uważać, kiedy się je czyści, trzeba uważać, jak się je zdejmuje. Rzęsy tego typu są bardzo delikatnie, łatwo jest je wyrwać z tej linii. Trzeba to robić po prostu bardzo, bardzo uważnie. I pamiętajcie, że pierwsze tak tego typu to możecie zmarnować na naukę niestety. Dużym plusem też tych rzęs jest to, że one nie są drogie jak ten typ rzęs. Żadna chuda, żadne w ogóle jakieś tam super lashes, nie wiadomo co tam ten, co Kardashianki noszą. Nie, niewygodne świństwo. To nasze polskie wygrywa dla mnie, słuchajcie. Ja sobie nawet pouzupełniałam małymi kępkami tam, gdzie niegdzie mi się trochę wyrwały te rzęsy. Super sprawa, jeśli noszę kreseczkę czarną, to to wszystko się jakoś niweluje i wygląda bardzo dobrze. Te takie na świeżo mogę mieć do takiego clean makijażu, gdzie wiecie, gdzie nie muszę tutaj kreską uzupełniać, żeby nie było widać, że tam mam jakieś dziury, bo to stare rzęsy. Ale staram się zawsze takie produkty zużywać na maksa do końca, nie tam, że coś tam mi odpadnie i dobra, nara do śmieci. Tylko staram się coś uzupełnić, coś dokleić i ponosić tak długo, aż one się <laughs> prawie całe rozlecą. No. Teraz przejdziemy do tej części bardziej lifestyle'owej, bo właśnie o taką powiedziałam wam, że chcę uzupełniać na stałe ulubieńców. Powiem wam o jednej knajpie z jedzeniem i o jednym wydarzeniu kulturalnym. Więc jeśli chodzi o knajpę, to luty tak totalnie dla mnie i dla Wojtka był pod znakiem knajpy, która się nazywa Eden Bistro. I to jest miejsce, które jest w starym, pięknym domu. Czekam, aż ogródek będzie otwarty, bo tam też jest ogródek, które wygląda przepięknie. Lokalizacja jest zaraz niedaleko Stadionu Narodowego. My z Wojtkiem zwykle tam nie mamy co robić na co dzień. Ale ta knajpa... To jest taka miłość, że my jeździmy tam specjalnie 2 razy w tygodniu. I słuchajcie, jest menu takie poranne, jest menu takie bardziej wieczorowo, obiadowo-kolacyjne Ale są też specjalne śniadania w weekendy, które są tylko w weekendy. Niesamowita kuchnia w sumie całego świata, bo dostaniecie tam tosty francuskie, ale dostaniecie tam japoński rosół, dostaniecie też tam tacosy meksykańskie, po prostu jedne z najlepszych, Wojtka ukochane w ogóle danie, słuchajcie. Także tak, frytki jako przystawka, uważajcie w ogóle na przystawki, bo są gigantyczne, praktycznie wielkości jak danie. Frytki, kurcze, z przystawki musicie wziąć na bank. To jest po prostu, musicie tego spróbować, bo to jest życie. Napary ziołowe. Ja jestem trochę taka wiedźma i kocham napary ziołowe i tam są doskonałe. I mój ukochany, słuchajcie, smoothie z wiśnią, mango i wanilią. Nigdy nie piłam takiego połączenia, ale to jest tak dobre, że to... I cała knajpa, jeszcze chciałam tylko wspomnieć, że jest wege i też ma doskonałą kombuczę, doskonałą kawę. Jak chcecie, to alko też jest. Po prostu no... A i bajgle. Bajgle, słuchajcie. Bajgle, te śniadaniowe. To jest... Jeśli chodzi o kulturalne wydarzenie, byliśmy, załapaliśmy się, jesteśmy z Wojtkami łowcami biletów zawsze na wszelkie koncerty i udało się na też bardzo limitowane wydarzenie, czyli odsłuch przedpremierowy nowej płyty Problemu. I to było wydarzenie takie, gdzie słuchaliśmy płyty i była projekcja audiowizualna w gigantycznej hali. I po prostu to, jak to wyglądało, jak było zaprogramowane i w ogóle te emocje tutaj, tam dym cały czas, taka dymiarka i po prostu każda piosenka miała zupełnie inną tą wizualizację, która była, rozciągała się na sufit, boki, wszystko. To jest po prostu dla mnie no koniec. Ja mogę takie rzeczy oglądać i ja nie potrzebuję nic więcej do życia, słuchajcie. Ja mogę żyć sztuką. Na lajcie mogę to robić. A wy? Dajcie mi znać, czym wy potrzebujecie żyć. Ale wiecie, tak fantazyjnie, abstrakcyjnie. Co jest wam potrzebne do życia? Oprócz jedzenia, tlenu i potrzeb fizjologicznych. Co takiego? Dajcie się poznać. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.